Siemaneczko, Zwarzywieni witają na Haut Beyleron. Ja jestem Szumi z kanału wheelzone, przede mną Błażej z kanału nerdttv cztery K.
No siema.
I działamy ze zleceniami dalej, bo kasa sama się nie zarobi.
Tak. Jak widać mamony przybywa, już sto tysięcy prawie dochodzimy.
Dokładnie.
Więc, więc kolejne zlecenia oczywiście.
Ja biorę pole dziewiąte, tak jak mówiłem.
Wiesz. A ja biorę pole number pięć.
Zbiór rzepaku. Kocham tego kejsika, ogólnie powiem wam. Zajebisty jest.
Dobra, ja biorę Ideala na polu osiemnastym, jadę tam, nadjeżdżam. Weź wypożycz przedmioty i odjedź oczywiście, żeby tam było miejsce.
To jak zwykle, to jest tyle miejsca na, na wzięcie tego headera.
Tam na sklepie, o, o, tam dwa worki pszenicy kupisz i jest pełen plac.
No. Dobra, to na razie, to na razie zgarnę, żeby...
I ewentualnie ciągnik.
Jaką masz, jaki masz ciągnik i przyczepę?
Tak. Ja mam J T B K.
Ja też.
I tą przyczepę taką, i przyczepę mam taką białą, jak wtedy mieliśmy, co takie same mieliśmy.
To ja mam ten sam sprzęt. To czekaj, ja się z tym ewakuuję stąd.
Czekaj, czekaj, czekaj.
<clears throat>
A ja nie widzę, jaki masz sprzęt, bo już przyjąłeś, dobra.
Ja mam dokładnie to samo.
Oprócz kombajnu.
No, oprócz kombajnu. Dobra, to...
Skandal. Musisz zabrać te swoje burdle stamtąd wszystkie.
Yy,
Mów kiedy. Bo czas mija.
możesz przyjąć.
Już mogę? Dobra.
Tak.
Dobra, pożyczaj przedmioty, brukwio zwarzywiona.
No i mówiłem, będzie to samo.
Pyk, dobra.
Ta sama przyczepa jest.
Pyk, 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 pyk.
To ja swoją od razu przetransportuję pracownikiem na pole dziewięć.
A wiesz, która jest twoja?
Tak, już jestem w niej.
A już masz zabrane ją.
Tak, i ja ją przetransportuję od razu na to miejsce, gdzie trzeba.
Dobra. Okej.
A teraz jeszcze się pobawić w nakładanie headera.
Pa, tym razem się zmieni-, zmieściłem kombajnem, cud.
Jestem z ciebie dumny.
No ja też.
Naprawdę.
I z tych, którzy zrobili tu tyle miejsca.
Mhm.
Czemu te worki zawsze leżą w miejscu przeszkadzania?
Przestaw je gdzieś na bok. A nie, nie przestawisz ich na bok, bo...
Kuźwa. Przyczepa mi się obaliła, help.
<laughs> Już idę.
Albo zaraz pojadę z kombajnem, gdzie jest pole osiemnaste.
Nie no, gdzie przyczepa ci się obalił? A, ta.
No dobra, jak leży bokiem obalona. Weź te gówna na bok, te, te pieprzone palety. One tu przeszkadzają ciągle.
Proszę ja ciebie. Tako.
Trzeba niestety grę znowu cheatować, bo skandal jest.
Mhm. Dobra, tutaj nam nie będzie przeszkadzało.
No, żeby tu nie stały, bo tu wiecznie one przeszkadzają. To jest problem.
I to nie są palety, tylko worki.
Różne tu palety też są.
A, tutaj też, no, pyk.
Różne takie tu stoją.
A jeszcze tu jest.
No, mhm, no. Dobra. No podczepiaj tą kaczepkę.
No, jadę, mogę? Jo, gdzie jest pole osiemnaście na tej mapie? Pewnie w Kambodży gdzieś.
Yy, na północy. Prawie po środku.
Super. Tam jest pole dziewięć, a osiemnaście. A tu, dobra.
Kazałem ci odczepić header. No.
Tu jest pole osiemnaście. Czyli od sklepu ile? O Jezu, dziewięćset kilometrów. Nie, tędy muszę jechać, dobra. W lewo i w prawo.
Ja mam dalej.
Jak wyjadę do góry. Jadę, nadjeżdżam, podążam.
To jest.
Wiedziałem, że coś przy brukwie tym kombajnem.
Podążam. I prosto w drzewo. Mhm.
Bo, bo skręciło za mocno. A czemu nie mogę jechać teraz nagle? Bo coś betonowego tu jest, niewidzialnego jak zwykle. No, oczywiście, że tak.
Drzewko.
Drzewko. Najważniejsze są drzewka.
Korzenie i tak dalej. <clears throat> Dobra, mój pracownik dobrukwił się już tam.
Jadę, jadę, jadę.
A ja jak się wkurzę zaraz, to super siłą przeniosę kombajn. <laughs> Bo będę godzinę jechał. W ogóle ja się tak zastanawiam, po kiego ciula ja tędy pojechałem.
Ja nie wiem, po kiego ciula.
A chyba wiem dlaczego. Dobrze. O, za jakiś milion lat dojadę.
Dobra, jadę, nie? Fajnie tu kombajnem przez wiochę.
No, za jakiś milion lat dojadę ja.
No z headerem to bym ni ciula tu nie przejechał, nie? Jakbym miał założyć.
Nie, za wąsko jest. Tam w mieście to jest wąziutko. Ja wiem.
To jest mapa taka, kurde, takich wąskich uliczek, że szok.
Typowa Francja.
Mm. Ale serio, oni mają takie wąskie uliczki, bo jak byłem u żabojadów, to w tych miejscowościach to pierdzielę, nie? Tam chodnika nie ma.
Mm. Tak.
Tam cię rozjadą. Dobra, kaczepkę gdzieś tu. Pyk. Ja, ale se to postawiłem. Mhm. Super, mistrz. Pięknie. Mój losie, co za kretyn.
Wszystko w normie.
Dobra, musiałem trochę przepchnąć przyczepkę.
Dobra, kawałek posionym pojadę, bo nie chce mi się nakręcać co chwilę.
Pyk. Z której strony by to zacząć to pole? Chyba tu pojadę na dół.
Najlepiej od środka.
Mam rajd terenowy po przyczepce przejechałem.
<laughs> Brawo.
Dobrze.
Lubię tego case'a, ale on jest też przy okazji marny do przejeżdżania na konkretne pole.
Wolny jest chyba trochę, nie? On ma...
trzydzieści, trzydzieści dwa na godzinę.
No to dziesięć mniej niż tu Fendt. To,
No.
to jest dużo.
To jest dużo, dziesięć kilometrów różnicy.
No pewnie bardzo.
Rozkładaj się tu. Pyk. Proszę, ja ciebie. Już mogę warzywić? Jest, dzisiaj to się rozłoży? O, jadę. Uwaga, podążam teraz, już tu prace zaczynawane są. Oczywiście ze środka wam pokażę kombajn, bo niektórzy nie widzieli może.
Hm.
Co to za lagi. Tylko tak na chwilę, bo nie lubię z tej kamery kosić, bo jest taki trochę zwarzywiony punkt odniesienia według mnie. Nawet miejsce dla pasażera tu jest.
Tak, w moim case'ie też jest.
Kurde.
Jest nawet mod na to, żeby pasażera wozić i faktycznie wtedy gracz siada tam.
A z tyłu jest szybka, żebym widział, kiedy zboże mi osiąga poziom nad głową.
Mhm.
Dobra.
Czyli osiąga poziom taki wypełnienia, że już trzeba się wysypywać.
Że zaczyna się wsypywać do kabiny.
Tak, dokładnie. A jakby ta szybka poszła, to oj, współczuję.
Dobra. No to tam... To wiaderko byś tam podstawił.
Mm. Na dziesięć tysięcy litrów pojemności.
No całe by się nie wsypało, bo ta szybka jest wyżej trochę.
No ja tam przypuszczam, że ze dwa tysiące litrów na pewno jest. Bo to jest duży zbiornik.
No, może. W sumie mogłoby się dużo wsypać, bo u góry jest większy ten zbiornik.
No właśnie.
On się poszerza do góry. Już nad szybkę by było tam nasypane.
Tutaj w tym case'ie, tak jak teraz patrzę, to też jest tego zboża by było naprawdę wciul. Aha, przyjechałem ciągnikiem od innej strony niż kombajnem, no ale dobra.
Dobra. A czemu tu jest ze skosa, to jest takie odwarzywione? Nie, jadę prosto, bo potem mi się będzie źle kosić.
Mhm.
Jadę rzędami.
A ja zanotowałem postęp, prawie dojechałem.
Nie będę tu. <laughs> No super, gratuluję.
Już widzę pole, dokładnie, już widzę pole, na którym mam kosić, także jest dobrze.
Wygrałeś talon. Za pół odcinka, a ten na pole nie dojechał. <laughs> Dobrze, nie?
Mhm.
A propos pół odcinka, to przypomniało mi się o Enebie.
No.
Tańsze gry możecie kupić oczywiście, kilka dyszek można zaoszczędzić na niektórych tytułach. Także zachęcam, linki w opisach, czy gdzieś na kanale znajdziecie. Jakbyście mieli chęci tam się poszlajać, to oczywiście zachęcam i pamiętajcie, żeby zwracać uwagę na oceny ofert, z których korzystacie na Enebie, bo czasem jakieś warzywa tam sprzedają i ostatnio jeden widz zgłaszał problem, że, że był problem.
Tak, i może być problem, no.
<laughs>
Dokładnie. A jeżeli jesteście z gatunku tych, którzy raczej inwestują w siebie niż w gry, to ja zapraszam do siebie do szkoły językowej na angielski.
No, tak jest.
Dostaniecie ładny certyfikat, taki szaro-złoty, także gdzieś tutaj będzie też logo mojej szkoły, także link w opisie, zapraszam serdecznie na kursy.
Tak jest.
Oferuję również godzinowe korki, jakby ktoś nie chciał wydawać kasy na cały kurs, także...
O! No właśnie, też jakby się czuł niedouczony z angielskiego, to też takie opcje są uzupełniające.
Dokładnie. Dla każdego coś miłego.
A a propos, a propos inwestowania w siebie, to kupowanie gier to też jest inwestowanie w siebie. <laughs>
Mm, niby tak. <laughs> Jakieś tam inwestycje poczyniasz w kierunku swojego rozwoju.
W, w samo niedorosłych. <laughs>
No, nie no, ale biorąc pod uwagę na przykład tak jak my jesteśmy youtuberami, to można by to potraktować tak, że kupując grę inwestujemy w swój rozwój.
Tak. My to na naszym poziomie to póki co to najwyżej jesteśmy youtuberami, bo jesteśmy w dupie ciemnej.
Mm, też fakt. No, chociaż biorąc pod uwagę ilość subskrypcji, to ty w mniej. <laughs>
A co tu jest tak krzywo w ogóle? Czemu? Przecież ja jechałem prosto, co tu jest za zakręt jakiś taki dziwny?
No, wszystko w normie widzę.
What the fuck? Co tu się... Dlaczego mijak powstał?
Bo mógł.
Nie gram.
Mm.
Nie, mijak nagle powstał, jak chyba jechałem prosto, co kurde jest? Brukwio.
A to dobra, teraz ja y, robię laga.
Oho.
Pyk.
No był sekund, taki milisekundowy.
Powiem wam, ten kejsik... O, też ma miejsce dla pasażera. No.
Ja pierdolę.
Ładne. Ale nie mógłbym jechać w ten sposób.
Słyszałeś, jak przeklnąłem?
Było słychać cichutko.
No bo szeptem, bo już kombajn nie chce prosto jechać.
No, nie dałbym rady jechać tak cały czas, ale kawałek mogę przejechać.
No co to są za mijaki, kurde? Nie, no nie wierzę w to.
Zaczynam coraz bardziej lubić tego case'a.
Zaczynam coraz bardziej się zapalać już przy tej grze.
Co ja tam odwarzywiasz na tym polu? Pokaż to tam.
No jadę i jest niby do brzegu, teraz jakieś omija tu, kurde, coś tu brukwie jakieś wytwarza.
Gdzie ty tam jesteś?
I ja tak, tak takim zakrętem tu jechałem na końcu, coś mi się nie wydaje. Jadę teraz prosto bez skręcania, bo mnie zapali.
Ty jesteś na polu osiemnastym, nie?
Tak jest. Jestem na polu osiemnastym. Jakieś kośluny tu są podwalane. O co tu chodzi? Nie, nie, nienawidzę tej gry. <laughs>
Ja sobie tam muszę zobaczyć, co ty tam odwarzywiasz.
Dlatego tyle w nią gram.
Bo aż...
Teraz niby jadę prosto. Jak e, ciul.
<laughs>
Ta gra sama nie wie, kiedy tu je prosto, a kiedy nie.
E, faktycznie jakieś koślony dziwne.
Znowu jest zakręt drugi. Ale nie wiem, o co tu chodzi. No tu na końcu to teraz zważyłem trochę, ale tam przecież prosto się starałem jechać.
Ty, ja się muszę temu polu przyjrzeć.
Temu polowi. Jakiemu ten polu? Mojemu?
No.
Co ty chcesz tu oglądać? No rośnie sobie pszenica.
Wiesz co, ono, ono jest ścięte dość mocno dziwnie i dlatego może...
No ale tu powinno być w linii prostej, jak jechałem prosto, nie? A nie jakieś tu zygzaki. Co to jest?
Bo, bo to jest linia prosta.
What the fuck? What? Wow, wow, luj tu chodzi.
To jest linia prosta w teorii.
Tak, w teorii.
No.
Ale dobra, mniejsza o to. Yy...
Bo mnie się przypomina ten kawał o Jasiu i teorii i praktyce, ale nie chce mi się go omówić.
<laughs> Tak, słyszałem.
Go słyszałeś chyba. W praktyce mamy w domu dwie k i, i, i. Nie, nie mogę tego kawału mówić, bo poprawność polityczna.
Dwie panie lekkich obyczajów i odmiennej orientacji starszego pana, a w teorii mamy dwa miliony dolarów.
I jeden pan z orientacji. I jeden tęczowy, nie powiem kto w domu.
Dokładnie. A w praktyce, a w teorii dwa miliony dolarów.
<laughs> Jeden wyznawca tęczy w domu.
Tak. I żeby nie było, drogi YouTubie, my tutaj nikogo nie obrażamy.
Nie, po prostu wyrażam swoje zdanie i mogę.
Mm.
Nikt mi nie będzie kuźwa mówił.
Dokładnie.
Patrzałeś a propos poprawności politycznej ten odcinek trzynastego posterunku, co ci wysłałem?
Tak, widziałem. <laughs>
I jakoś nikt nie robił wtedy problemu. Na, nawet ci, którzy są niby rzekomo dyskryminowani, dystans mieli, a nie teraz kuźwa.
No, wtedy, wtedy to były inne czasy.
A nie teraz, kurde.
<clears throat>
Wszędzie ci tolerancję i poprawność wmuszają.
Mhm.
<clears throat>
Dokładnie.
Jesteście wolnymi ludźmi, ale ciul, macie robić tak, jak wam każemy.
Mhm. Bo inaczej ktoś może poczuć się obrażony.
Tak. No czekaj, jak, jak zaczną naprawdę chipy ludziom wszczepiać. Dopiero będzie.
No Elon Musk już takie testy tu poczynia.
A tam te, to na moje to, to testem to było ten cały bzdurny COVID. Czy ludzie polecą na szczepionkę?
No, zapewne.
Szybko. Czy jak, jak się da ludzi w ciula robić? Znowu wymyślą jakiegoś wirusa i ci chipy wszczepią.
Mhm.
Tak to będzie wyglądało. Bo co, chyba ci jawnie nie powiedzą w telewizji, że masz te chip wszczepić.
Czy...
No chyba nie.
Dokładnie. I pamiętajcie, że to nie jest mrzonka, bo nanotechnologia to jest fakt.
A, a może już ci te chipy wszczepili, kto był na szczepionce, wiesz to? Jak to sprawdzisz?
Dokładnie. Dokładnie. Nie, nie sprawdzisz tego. Ale to tak naprawdę nie mamy na to wpływu poza tym, że możemy się na coś nie zgodzić albo zgodzić i tyle.
Tak.
Niestety tak to działa.
A jak się nie zgodzisz, to ci znowu powiedzą, że tu i tu nie wejdziesz, bo nie jesteś szczepiony.
Nie... Dokładnie.
Będę.
Jeszcze zależy, co to będzie yy, za miejsce i potrzeba, ale mimo wszystko.
Ty. A ten J C B ma skręt na dwie osie? Ja nie wiedziałem tego.
Tak, on ma podwójne, no.
Ty, kurde.
Tam trzeba by było, trzeba przestawić sobie to.
Ja już jadę z przyczepką do kombajnu, bo mam pełno i będziemy zaraz ten fantastyczny odcinek zakończać.
Mhm. No ja jeszcze mam pięćdziesiąt trzy procent, bo się chwilę bawiłem na twoim polu.
Dobra. Ja wyładuję kombajna, jak tam dojadę i będzie git majonez. <clears throat> Także widzowie, zachęcam do aktywności oczywiście.
Mhm. Tak, komentarze, suby i lajki.
Komentarze, fajnie by było mieć do kogo pisać, nie? Bo my jesteśmy samotni.
Dokładnie.
<laughs>
Otóż to. A ostatnio nawet ktoś nam napisał komentarz, odpisałem na niego osobiście.
No super, szanujemy, dziękujemy oczywiście.
Także jak najbardziej chwali się to.
Chwali się, no. I chwalimy się na YouTube, że jeden komentarz pod filmem dostaliśmy. Uuu, szał.
Tak, jeden raz na ruski rok. <laughs>
Tak, bo YouTube, YouTube tak promuje właśnie, no, mniejsze kanały.
Dokładnie. No ale jakieś tam te subskrypcje wpadają co jakiś czas.
No, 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 jakieś tam coś tam, coś tam ledwo się kula.
No.
Ty, ja dobrze pojechałem? Dobrze.
Dobra, a ja tymczasem puszczam tu pracownika.
Dobra, a ja tu nadjeżdżam, podążam, laguję.
Hm. Puszczam tu pracownika, żeby tutaj być obok ciebie gdzieś.
O, tu. Czekaj, czekaj, bo ja se tu traktora postawię.
Hello. No i mówiłem, że są identyczne maszyny?
Nie wiem, czy koniecznie muszę to wysypywać. Wysiadam i, i zakończenie tutaj robimy, bo
Tak, dokładnie.
nie chce mi się teraz z tym kombajnem tu odwracać. Czemu laguje mi iście?
Nie wiem.
Idę i laguje, ty, co się dzieje?
Ty, widzę, że lagujesz, no.
Co się dzieje znowu?
A, grze coś odwala.
O, odszedłem dalej od maszyn i już nie laguje. No, ciekawe to jest.
Może kwestia maszyn, ciekawe.
Dobra, także mam nadzieję, że odcinki u nas wam się podobają, widzowie. Jak się nie podobają, to dajcie znać, dajcie znać, co zmienić, bo może macie jakieś fantazje.
Bo może wam się nie podoba jakaś formuła wprowadzenia.
Może, jakieś, może macie jakieś fantazje. To nie fantazje.
Dokładnie. A tymczasem y, życzymy wam wszystkiego dobrego na to popołudnie i do usłyszenia.
Tak jest i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.
Na razie.
Nara.